Lotnictwo pasażerskie zyskało popularność w latach 30. XX wieku. W tamtych czasach opierało się ono głównie na transporcie ludzi, a nie na spełnianiu ich fizjologicznych wymagań. W samolocie nie było toalety, ani żadnego innego pomieszczenia z tą funkcją. W ostateczności trzeba było opróżnić się do zaplombowanego kontenera i przetransportować go wraz z resztą bagażu w wyznaczone miejsce. Niektóre samoloty miały alternatywne wiadra, które były umieszczane z tyłu przedziału pasażerskiego. Toalety lotnicze pojawiły się dopiero pod koniec lat 80. i nadal były mało funkcjonalnymi rozwiązaniami. Stosowano raczej duże ilości niebieskiego środka bakteriobójczego, a nieszczelne zbiorniki często stanowiły poważny i niebezpieczny problem. Zamarznięte odchody spadające z nieba spowodowały poważne szkody. Przebiły dachy domów, samochodów, a czasem uderzały w ludzi. Dzisiejsze toalety lotnicze w sprytny sposób wykorzystują różnicę ciśnień wewnątrz i na zewnątrz kabiny do pompowania odpadów przez pompę próżniową do cienkich rur ze stali nierdzewnej i do dużego zbiornika z płynem czyszczącym i dezynfekującym. Odchody trafiają do zbiorników z tyłu samolotu i osiągają niesamowitą prędkość nawet 200 km na godzinę. W kontekście lotnictwa niebieski lód to zamarznięty materiał ściekowy, który wydostał się z kanalizacji samolotów komercyjnych podczas lotu. Jeden z wypadków wydarzył się w Bristolu w listopadzie 2018 roku. Bryła lodu rozbiła się o dom jednorodzinny.